Dobra, wjeżdżam. Ciężko bez widelca będzie. Dziękuję. Dużo ser bałkańska i koper. Taki smak na razie. Dajmy mu jeszcze, dajmy mu jeszcze. Ile to kosztuje?
33. I 2 złote wynos za folię bez widelca i bez niczego innego.
30. Papryka. Bakłażan. Dobry. Kurde, myślałem, że ta bułka będzie gorsza. Ona jest taką pinsą trochę. Taka chrupiąca i taka bardzo lekka. Praktycznie niewyczuwalna, biorąc gryza. Ta bułka jest, no. Lubię dobra bułka. Jak jest dobra bułka i ją czuć, to dobra bułka jest. Dla mnie. Ale bardzo mi się podoba ten bakłażan, jest go tu dużo, uwielbiam bakłażan. Bardzo dobry bakłażan. Muszę mu jeszcze dać odrobinę. O, słodkie, słodkie. To chyba to mango papryka. Dobry to, mocno paprykowe, mocno bakłażanowe. Mięcho soczyste, ale nie ma jakiegoś konkretnego przyprawienia moim zdaniem, bo tu już jest tyle rzeczy, że wiecie, to jest po prostu jedna kompozycja. Smakuje mi ta kura. Dużo tego sera, dużo sosów ogólnie. Koperkowy bym zamienił na coś innego. Ty, a są tu ziemniaki? Kartoszka nie ma chyba, nie dali. Czy jest? Lubię ziemniak w taka kebab. No, fajny kurczak tłusty. Udko, udko, nie piecz, udko. Dobra.
A to czy trójkąt?
Trójkąt, trójkąt, trójkąt z sosami, sosami. Bardzo intensywne sosy w trójkącie były. W trójkącie w Gdyni, tak. Porównujemy teraz Gdynię do Warszawy. Brakuje mi tu kopa. W ogóle brakuje mi intensywności w tych sosach. Nawet jak jest to mango papryka. Poczułem gdzieś to mango, ale w jednym gryzie na 4 czy 5 już. Mała intensywność. Może to dobrze, bo nie jest to, nie wiem, wiesz, sztuczne. Smakuje to tak bardzo naturalnie. I to na pewno jego plus dla niektórych. Ja bym wolał, żeby on bardziej tak raz zęby umyć wystarczy po nim. Ja lubię takie kebab, co trzeba... Ty. Nie no, dobry kebabik, dobry kebabik, kebabik dobry.